Cześć! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam kilka ciekawostek, których mogliście nie wiedzieć o ISAMU. I przypominam, że dopiero po wbiciu dziesięciu łapek pod tym odcinkiem lecimy z kolejnymi ciekawostkami. Więc nie czekajcie, już teraz wbijajcie. Szymon ISAMU Kasprzyk jest z ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli ma obecnie dwadzieścia siedem lat i pochodzi z Środy Wielkopolskiej. ISAMU trenował zapasy ponad sześć lat, a przez pięć był mistrzem Wielkopolski. Szymon prowadził kanał, na którym nagrywał tylko Minecrafta. ISAMU jest ojcem, a jego córka ma na imię Zuzia. Swój kanał założył trzydziestego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. ISAMU mieszka razem ze swoją dziewczyną Amelią, która również nagrywa filmiki na YouTube. Pierwszy vlog na kanale ISAMU został stworzony z okazji ośmiu tysięcy subskrypcji. ISAMU podczas nagrywania jedno ucho ma odkryte, a drugie zakryte słuchawką. No i to by było chyba już na tyle w tym odcinku. Jeśli Ci się oczywiście spodobał, tradycyjnie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. I przypominam, że dopiero po wbiciu dziesięciu łapek pod tym odcinkiem lecimy z kolejnymi ciekawostkami.